Walcz, walcz! Walczyć! Ładny gest. Jacek, nakryj się tarczą.
Niby liczy się tylko zwycięstwo, ale jednak proszę zwrócić uwagę, obydwaj rycerze ukłonili się sobie, jednak zasady honoru, zasady walki fair play są najważniejsze, są we krwi tych chłopaków. No!
Stop, fight! Stop! Peter, nie możesz wykonywać ofensywnej akcji bez broni. 1-0 wygrywa RKS Silesia.
Pierwsze starcie dla... Proszę Państwa, zawodnicy już są zmęczeni, to widać. Miszują, są zapasy. Proszę pamiętać, że każdy z nich, oprócz tego, że mu się ciężko oddycha w tym sprzęcie, to ma na sobie jeszcze dodatkowe 15 do 20 kg. W związku z tym, proszę Państwa, to naprawdę nie jest łatwe. Dopingujcie ich, pomóżcie im! Brawo dla nich!
Stop, fight! Stop!
Stop!
4-0 RKS Silesia. Jasiu,
Wygrywa Śląsk to starcie, to już drugie starcie.
ostrzeżenie. Nie łapiemy za szyję, przypominam.